Ma pierwszeństwo. Co tam jest? Niebieska huba buba. Ale super. A ty co masz? Ja też mam coś pysznego. O nie.
What?
To lizak z karaluchem. Fuj, to okropne. Jak ja to zjem?
P U.
A, ktoś tu ma pecha. Daj mi spokój, Jane. Poradzę sobie bez twoich żartów. Wow, to jest bardzo smaczny lizak, ale z paskudnym karaluchem w środku. Muszę tylko zjeść wszystko dookoła i zostawić karalucha na patyku. Dziwna jesteś. Dobra, a ja mam tu pyszną hubę bubę. Muszę ją jak najszybciej spróbować. Niebieskie jedzenie jest super. O nie, zjadłam całego lizaka i nie zauważyłam karalucha. Oliwia, przestań krzyczeć, zjadłaś karalucha? Mam naprawdę dobrą gumę, a ty przeszkadzasz mi się nią cieszyć. O nie, Jane, masz karalucha w balonie. Co? O nie, fu, co karaluch robi w moim balonie? Przecież go zjadłaś. Jestem cała w gumie. Karaluch wciąż jest na mnie? Zdejmij go! Szybko! Przestań się śmiać! Co jest pod tym kloszem? Oliwia, wszystko zepsułaś. Chciałam zgadnąć. Spójrz, pasują mi niebieskie oczy.
What?
Jane, mniej gadaj, a więcej rób. Pospiesz się i jedz. Ale jesteś nudna. Mam też kolorową posypkę, super. Skosztujmy teraz tych słodyczy. Mmm, pyszne. Uwielbiam to. Wow, w środku jest słodki syrop. Rewelka. Co tak patrzysz? Podnieś swój klosz. Wow, mam jakieś różowe smakołyki. Jeszcze ich nie próbowałam, ale jestem pewna, że są bardzo dobre. Mmm, naprawdę, naprawdę pyszniutkie. Zjem wszystko. O nie, Jane, pomóż mi! Zakrztusiłam się! <clears throat> Pomoc Jane już w drodze. Czujesz się lepiej? Tak, dziękuję za uratowanie mnie. Co ty tu masz? Zaraz się dowiemy. To Mentos. Całkiem fajne, co? Uwielbiam Mentosy. Ciekawe, co ty dostaniesz. I ciekawe, czy to będzie takie pyszne, jak moje niebieskie jedzenie. No sprawdź już.
Okay.
Mam coś naprawdę fajnego. To kask z Fantą. Wow, ciekawe, jaki ma smak. Zaraz się dowiem. Już czuję, jak bąbelki lecą przez słomkę prosto do mojej buzi. Ma truskawkowy smak. Mogę spróbować? Nie ma mowy. Tak? W takim razie mam dla ciebie niespodziankę. Myślę, że twój napój gazowany ma za mało gazu. Dodajmy mu troszkę. O nie, co się dzieje? Dlaczego wszystko pieni mi się w ustach? Nie mogę tego powstrzymać. Oliwia, podrzuciłaś mi coś? Jestem cała mokra i brudna, ale to była bardzo fajna fontanna.
Otwórzmy w tym samym czasie. Wow, jakie pyszności! To dżem wiśniowy i różowy jadalny papier. Jane, dostałaś taki sam, ale niebieski. Ale super! Wow, ten dżem jest taki słodki. Jest naprawdę dobry. Jane, czy to na pewno jadalny papier? O, mój jest o smaku truskawkowym. Muszę wymyślić coś ciekawego. Już wiem, posmaruję wszystkie słodkim dżemem, a potem zwinę. I będę miała truskawkowo-wiśniową słodką roladę. No to mogę próbować. Wygląda nieźle, ale dobre. Ja też mogę tak zrobić. Tylko chcę narysować kotka na moim papierze. O tak, ale słodziak. Muszę go szybko spróbować. Zwijam.
I've got it!
Ale dobre. No prawdziwa uczta. O nie, mój papier się skończył. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Wezmę jeden z twoich arkuszy. Tylko się nie denerwuj. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Kto wygra, będzie mógł zjeść papier z dwoma rodzajami dżemu naraz. Wow, świetny pomysł! Postawiłam kółko. Teraz ty. O, jesteś mistrzem w tej grze. Ale nie poddam się tak łatwo. A co ty na to? Wygrałam! Hurra! Zjadam pyszny papier i wszystko inne. Nie taki był plan. Mogę otworzyć? O, to pyszny sok i kubeczek z galaretki. Ale fajnie. Już czuję, jakie to będzie pyszne. O tak, zgadza się. Pyszniutkie. Naleję więcej do mojego kubeczka. Ciekawe, czy będzie smakować tak samo. A może jeszcze lepiej. Mmm, jest pyszniejsze. Oliwia? Au, obudź się. Stacja Prawdziwe Życie, otwórz klosz. O jacie! Ale smakołyki! Różowa wanna, ale z czym? O, czy to musująca posypka? Wygląda niesamowicie. Teraz napełnimy całą wannę. A co to za kąpiel bez wody? No tak, to Jane ma sok. Jane, podzielisz się ze mną sokiem? Ekstra, dzięki. Zobaczmy, co się stanie. O jacie, ale się pieni. Jak prawdziwa kąpiel z bąbelkami. No szybko próbuj. No z wanny to ja jeszcze nie piłam. Niesamowite. Dzięki za podzielenie się. Słuchaj, a może dasz mi troszeczkę posypki? Dzięki. Ciekawe, jak to będzie smakować. O jacie, to jest przepyszne. Jak szumi. Muszę to przegryźć kubeczkiem z galaretki. Ale dobre. I jakie zabawne.
Zagrajmy w grę, co? Nie chcesz? No dobra, to ja otworzę pierwsza. To żelki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ale super! Muszę to zjeść. Żelki są pyszne, a dżem? Przekonajmy się. Tu jest jakaś instrukcja? Dobra, spróbuję tak. Ale dobry. Mimo że troszkę kwaśny. Zaraz zrobię sobie malutki torcik. Ostrożnie posmaruję wszystkie warstwy. I mogę próbować. Ale słodziutkie i jednocześnie kwaśne, podoba mi się. Jane, teraz ty. A ja mam ogromnego cukierka Nerds.
Cool.
Od dawna chciałam takiego spróbować. To najpyszniejszy niebieski cukierek na świecie. Jane jest takim apetytem. Może warto dodać nieco kwaskowatości. Nałożymy teraz troszeczkę dżemu na jej słodkości. Będzie się tak śmiesznie wykrzywiać. Ale pysz... Dlaczego to zrobiło się takie kwaśne? To nie powinno takie być. Ty to zrobiłaś. Dodałaś swojego kwaśnego dżemu. No całkiem fajnie. Pojedynek na palce. Kto wygra, otwiera pierwszy. Pokonam cię! Hurra! Zwycięstwo jest moje. Co ja tu mam? O jacie, to czupa czupsy z toaletą? Czupa czupsy są pyszne. I takie ładne. W końcu niebieski to jest piękny kolor. O, jest też kolorowa posypka. Zanurzmy czupa czupsa w posypce i spróbujmy. Mmm, ale dobre. Troszeczkę kwaśne, ale lizak pozostaje słodki. Ale fajne. Też chcę trochę. Dasz mi spróbować? No i dobra. A co ja mam? O jacie, to pierścionek z lizakiem. Przymierzę go. Podoba mi się. Przymierzę go. Pasuje mi. A teraz spróbuję, jak smakuje mój diament. Ale pyszności. Co to jest? To moje, Jane. Spróbuję i ci powiem. Wyleję ten dżemik na mój lizak. Ojej, to jest kwaśne, ale całkiem fajne. Ja też chcę, Oliwia, mogę spróbować?
What?
Wiesz co? Mam pomysł. Wymieszajmy to, co? Polejemy się nawzajem moim kwaśnym dżemem i zanurzymy wszystko w twojej posypce. To powinno być super kwaśne, ale bardzo smaczne. O jacie, to jest naprawdę, naprawdę kwaśne. Ale nie da się od tego oderwać. Pyszności. No, fajnie to wymyśliłaś. Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną!
Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam KitKaty. Mentosy też są spoko. La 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć, piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego!
Hmm.
O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście. O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją. Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry. Jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć. Możesz uwierzyć, dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź.
Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadł z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź. O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj. Dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God!
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Hmm, czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko. O, jesteś sułtanem? Wow. Róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No. Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać? Słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę.
Hmm.
Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! To sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś. Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet.
Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak.
Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra.
Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego!